Józek, weź no to to kurwa te skuj tu resztę tych płytek, nie? I tam od ty, od Zośki zostało na aucie, mam tych tam parę płytek, to to wyłóż z powrotem. No, ja wiem, że pasowałoby mi, nie chce kobieta iść, bo żeby już nie chce się w koszty pchać, no to to ulepić. No. Ja cię tu zostawię i weź to ładnie tak zrób, jak możesz, najlepiej, dobra? Wieczorem tu przyjadę, to się tu to odbierze. No postaraj się, Józuś, nie, nie ochlej się, dobra? No. A no ładnie, wie pani co, ładnie to to zrobił ten Jezus, no. No lepiej się nie dało, no. Jak na jego możliwości, to i tak fajnie to wyszło. I, i kosztów my się nie wepchali. Tu spłuckę zostawił chłopak. No, tu rewizję w razie czego, to się te płytki uniosą tam pewnie na klipsach, bo ja się go jeszcze spytam. No. No ile, no ile, no. Tak, żeby dobrze było, nie? Jemu muszę jako premię odpolić, bo mu obiecałem, jak się postaro. No kurwa, tu tyle, tu jem, tu klej, tu płytki. Wie pani, tak tysiąc pięćset będzie dobrze, nie? No. No nie ma z czego spuścić, no nie ma. No to dobra, no to na ten płyn tam puszczę, no to niech będzie tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć, te piętnaście złotych już, już niech będzie puste pani. Niech se pani ten płyn kupi ścireckę i tu mamy. No. Może być? No, to my do kuchni się porozlicamy tam. Bo ja do Józka muszę jechać jeszcze. Dać mu te pieniądze i obiecałem mu, że mu dzisiaj dom, bo... Cześć, Józek. Wiesz co? Cześć, Józek jest? No, kurwa, ładnieś to to odjebał. Muszę cię pochwalić teraz. No. No ładnie, ładnie. Tam nawet na tę spłuckę dziurkę zostawił. No kobieta zadowolona, wypłaciła bez problemu, no. Fajnie, cieszę się, we? Musisz się tak poprawić, żeby tak dalej było, no. Mostu, kurwa, te premie, co ci obiecałem. Jutro przyjdź za dziesięć siódmą, dobra? No. Kurwa, nie byłem dawno u ciebie, ładnie tu most. I dywanik, kurwa, prysznic, kurwa, lodówecka, wszystko most. Pięknie. Dobra, na razie, do jutra.